Witajcie, Wały Chrobrego, centralny punkt obchodów wszystkich Dni Morza, wszystkich powrotów wielkich żeglarzy, jachtów i statków, okrętów, które przypływają do Szczecina i tu są witane, czy to tallshipy, czy codzienne życie portu miasta Szczecin. Za mną fontanna, a nad fontanną w jednej z nisz postać. Postać wyrzeźbiona przez Sławomira Lewińskiego i w 70 roku umiejscowiona w tej niszy. To Jan z Kolna. I tutaj czytam. Johannes Skolnus żył w XV wieku, żeglarz o imieniu Jan, ale o nieustalonym nazwisku, w służbie duńskiego króla Chrystiana I. Około 1476 roku miał dotrzeć do wschodnich wybrzeży Ameryki Północnej. Ziemia Baffina lub Labrador, tak jak pies. No tak, pies ma łapy i pazury, gryf pociąga też za sznury, bo są tu dwie kotwice. Obok widzimy jeden z najstarszych herbów przedstawiających jednocześnie wizerunek gryfa z łapami i pazurami, jak i kotwicy z łapami i pazurami. To herb miasta Świnoujście, które wraz ze Szczecinem stanowi zespół portów Szczecin-Świnoujście i stanowi o chwale i kierunku do morza. Morza, którym pływali tacy jak Jan z Kolna, pływając do Ameryki, w której urodził się Herman Melville. I tutaj z Hermana Melville'a, znanego bardziej jako autor Moby Dicka, tym razem z książeczki Biały Kubrak. Cała załoga do podnoszenia kotwicy. Obsadzić kabestan. Orety, chłopaki. Wracamy, wracamy do domu. Zakotwiczenie. Wracamy do domu. Właśnie tu.